Przyznaję, że ja tej filozofii nie studiowałem i przyznaję, że nie mam na to ochoty. Ponieważ, proszę Państwa, obecna nowoczesność, ta najnowsza nowoczesność, ona weszła całkowicie na teren, który się nazywa obecnie wirtualny. To znaczy oni starają się żyć w wirtualnym świecie, prawda? I w takim wirtualnym świecie oczywiście można sobie wymyśleć, co się chce, prawda? I oni to robią. A jest rzeczą jasną, mnie się zdaje dla każdego naprawdę myślącego człowieka, że człowiek, że powiedzmy płeć człowieka jest czymś uwarunkowanym <laughs> jego strukturą <laughs> także cielesną, prawda, że ona jest czymś mu danym, prawda, danym do wykorzystania. A jeżeli ktoś twierdzi, że może sobie to wybierać i tak dalej, to jest poruszanie się w świecie czysto wirtualnym.